Czas na kolejny dzień mojego niesamowitego życia. To, czego pragnę, pragnie mnie bardziej. Czy to nie jest wspaniałe? Codziennie spodziewam się niespodziewanego i dostaję lepsze niż najlepsze. Latam pomiędzy równoległymi rzeczywistościami tak, jak ja chcę, aktywując przy tym w sobie boską energię. Bo wszystko, czego pragnę, już istnieje. Kreacja jest zakończona. Dzięki temu mogę bez żadnych ograniczeń skupić się na sobie. Mam w sobie moc do strojenia się do wymarzonej rzeczywistości. Dzisiaj odpuszczam kontrolę, odpuszczam zmartwienia. Już do niczego nie są mi potrzebne. Kiedy wychodzę na zewnątrz, wszyscy się do mnie uśmiechają i sprawiają mi komplementy. To właśnie teraz wiem, że zrobiłam skok kwantowy. Do miejsca, w którym świat jest dla mnie bezpieczny, gdzie misją rzeczywistości zewnętrznej jest sprawianie mi przyjemności i radości. Zabieganie o to, żeby to mi było tutaj jak najlepiej. Żebym już dzisiaj mogła odpocząć i nie martwić się o jutro. Zostawiam ze sobą wszystko, co już dłużej mi nie służy, otwierając drzwi dla największych obfitości tego wszechświata. Miłości, do radości, idealnego zdrowia, wyglądu i finansów. Teraz codziennie mogę budzić się do otoczenia, które kocham. Do otoczenia, w którym już nie mogę doczekać się, co wydarzy się za moment, bo bez przerwy otrzymuję najbardziej przyjemne niespodzianki. Nie mogę doczekać się, aż będę mogła wykonać te wszystkie rzeczy, które tak mnie jarają i pasjonują. Skoro każdy dzień jest coraz lepszy, a już ten jest idealny, to nie wiem, co będzie jutro.